Mateusza Muchy i Patryka Glapińskiego.
No siema, kupela, co jest, nie poznajesz mnie?
Daj piątaka, to ci powiem.
<laughs> Żarty się cię cały czas trzymają. Ale na serio, nie poznajesz mnie?
Poznaję, tylko nie pamiętam.
To ja ci przypomnę. Na mojej motorynce przemierzam cały świat.
Przemierzam cały świat. No nie, Kuba Knak, 515 222 516.
Krzysiek Wielgosz, 512 412 312.
I co tam u ciebie?
A, w porządku. Widzę, że z kwiatkiem jesteś. Czekasz na kobietę?
No na dziewczynę, a na kogo? Dziś ma być nasza pierwsza randka.
No co ty?
No, no, tylko nie znam jej PESEL-u.
O, poznasz i to nie tylko PESEL. NIP, REGON i te sprawy.
No, no, liczę na to.
Stary, jak dzisiaj jest twoja pierwsza randka, to co się stało z tamtą, pamiętasz? Myśmy ją kobieta turbina nazywali.
Aśka? Ta co nie była zbyt ładna, ale mnie kręciła.
No, kobieta turbina.
Tak się rozkręciła, że zamieniła się w kobietę tornado.
Znasz ten typ, trzeba się do piwnicy chować.
Nie, to nie tak. Zabrała mi dom i wszystko, co miałem. Po prostu puściła mnie z torbami.
Nie miałeś tak całkiem najgorzej. Pamiętasz tą małomówną Zośkę?
Cicha Zośka.
Właśnie, właśnie. Od kiedy zacząłem się z nią spotykać, okazało się, że to kobieta niczym Radio Wolna Europa. Ciągle nadawała. Najdziwniejsze było to, że od 11 do 13 i prowadziła audycję po węgiersku.
To nie miałeś aż tak źle. A co tam masz? Widzę obrączkę.
A żonaty jestem. Patrz.
No nie wiem, czym się chwalić.
To nie to, to pies, teraz patrz.
No nie wiem, czy cię chwalić, czy pocieszać.
Wiem, nie jest zbyt piękna, ale to jest kobieta seks. Ma w sobie to coś.
To dlaczego ty nie masz żadnego kwiatka?
Mam coś lepszego. Właśnie idę do sklepu i zamówiłem jej kosmiczne rajtuzy.
Dlaczego kosmiczne?
Bo ma nieziemskie kształty.
Patrz, stary, ja tobie pokażę. To jest ta, na którą czekam.
Ty, to ty lepiej idź do okulisty, bo ty ludzi nie poznajesz. Z przodu siedzi.
Dobra, życz mi powodzenia.
Chodzę na pierwszej randce. Kwiat do góry.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet.
Dziękuję bardzo. I jak? Dałeś kwiatka?
Dałem. Z okazji Dnia Kobiet życzę wszystkim paniom wszystkiego najlepszego.